Witamy Państwa, sobota.
Tak, no.
Jesteśmy na gołębniku brata. Niestety bardzo złe wieści. Marcin wyjechał do Niemczech, do pracy musiał jechać. Nie ma co się teraz zająć hodowlą. No i niestety brat likwiduje hodowlę. W przyszłości może jeszcze przyjedzie, to wtedy jak już zjedzie, to może będzie trzymał. Na razie nie ma szans na chowanie ptaczków. Młode zabiera Andrzej. Prawdopodobnie dobre ptaszki, fajne. Jest już tej młodzieży. Także niestety bardzo przykro. Brat włożył tyle pracy w to. Tyle lat przy tym chodzenia i niestety hodowla się kończy. Zakończył na trzecim locie. Jutro by był czwarty lot. No ale cóż zrobić. Przedtem chodził ten starszy brat, znaczy młodszy brat przy gołąbkach, ale on też teraz nie chce się podjąć, żeby tą hodowlę dalej utrzymać. No i tak jak mówiłem, szkoda, bardzo szkoda. Niestety. Ja tu też nic na to nie poradzę, panowie. Też nie mam czasu, przyjeżdżam późno się z pracy 17, 18, a tu jednak trzeba trochę czasu spędzić. I rano, i po południu gołąbki muszą wstawać, wiadomo. Wszystko na czas, muszą być treningi koło domu, treningi wyłożone, na to wszystko musi być czas. No tak to właśnie jest niestety w tym życiu, panowie, że nieraz wszystko się to się mówi, pokićka. Tu są samiczki, tutaj samczyki. Po trzecim, ostatnim locie też gołąbki bardzo ładnie. No bo tu te samice skakują. Zaraz tu bratu powiem, że tu dwie samiczki wskoczyły.
Tam zaraz tego Gucio, bo dwie samice tam wskoczyły, tak się pchają, tylko uchyliłem, zaraz ci powiem, które, nie?
Ja wiem. Ja wiem, już tam wchodzę.
Połowa i trzygroszka, zaraz ci pokażę, jak tam ich nie znajdziesz.
I dało się do tego, nie?
No, ale jak moment, tylko pod nogami.
No.
Tak się do samców pchają. Także Marcin już tutaj dobrze mu szło. No niestety młody chłopak też musiał jechać do pracy, zarabiać, jak to się mówi, na życie. Także nic tu nie poradzimy, panowie. Szkoda, bo miał być znowu cały program lotowy w tamtym roku. Było tutaj z sąsiadką w tym roku. Wyszło jak wyszło. Nie ma kto się zająć hodowlą. No cóż, tak to jest w życiu. No mówię, tylko naprawdę tu brat tyle włożył w to wszystko starań, serca, jak to się mówi. Dbał o te gołębie jako własne dzieci. A teraz niestety wszystko trzeba zlikwidować. Marcin chciał zostać, zająć się hodowlą, no niestety, ale no mówię. Dostał propozycję do pracy, no to niestety jest taki temat, że musiał jechać. Także jeszcze raz pokażemy samiczki, tutaj już tam nie otwieram samczyków, bo tam mi przeskakują. Tutaj jeszcze rozpłód i młode w rozpłodzie. Także panowie, tak zakańcza się hodowla brata. Ptaszki tam chyba będą wystawione na sprzedaż przez Andrzeja. Andrzej tam ma pomagać w tym. Kto tam będzie zainteresowany, to tam dzwonić do Andrzejka wtedy. On tam będzie wszystko chyba Andrzej wiedział. Wyjdź sobie stąd.
Także panowie, pozdrawiamy, no i zakończamy ten filmik bardzo smutnymi wieściami niestety, tak jak słyszycie. Koniec lotów i hodowli brata, także pozdrawiamy serdecznie wszystkich hodowców. Dobry lot. Życzę wszystkim sukcesów w hodowlach i do usłyszenia. Dobry lot.